Każdy dzień naszego życia stanowi świadectwo naszej egzystencji. Składają się na nie nasze działania uwarunkowane osobistymi przekonaniami, jak również realia rzeczywistości, z którą obcujemy. Życie w wolnym, niepodległym państwie sprzyja snuciu marzeń i planów na przyszłość, które stanowią dla nas swoistego rodzaju drogowskazy wyznaczające nasze postępowanie. Pochłonięci codziennością bardzo rzadko doceniamy atmosferę wolności, która nas otacza, jednocześnie choćby nieświadomie marginalizując wspomnienia o osobach, którym ją zawdzięczamy. To, co dla nas jest oczywiste, dla nich przez długie lata pozostawało nieosiągalne. To, co dla nas stanowi element codzienności, oni zdobywali w ogniu walki, niejednokrotnie składając ofiarę uświęconą własną krwią. Współcześnie w panteonie zasłużonych w walce o wolną i niepodległą Polskę znajdują się osoby, które na długie lata skazane były na pohańbienie i zapomnienie. Część z nich po dziś dzień spoczywa w bezimiennych grobach. Część udało się odnaleźć. Jedni i drudzy polegli od kul komunistycznych katów, dla których ich życie nie miało żadnego znaczenia. Wielogodzinne krwawe przesłuchania. Ciosy zadawane z rąk stalinowskich oprawców. Zainscenizowane procesy i sfałszowane akta oskarżenia. Wyroki, w których normę stanowiła najwyższa z możliwych kar. Byli winni, bo ponad wszystko umiłowali wolną Polskę. Byli winni, bo odnosili się do ideałów niezgodnych z ideami sierpa i młota. Byli winni, bo nie godzili się na zniewolenie sowieckim ładem, który zapanował w Polsce po zakończeniu działań drugowojennych. Żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, bohaterowie powstania antykomunistycznego, których świadectwa życia stanowią kanwę dla naszej opowieści. Różnili się pochodzeniem i statusem społecznym. Łączyło ich wychowanie w duchu wartości, którymi od najmłodszych lat byli otaczani. Przez całe życie towarzyszył im obraz matki kreślącej znak krzyża nad każdym bochenkiem wyrabianego chleba, wypiekanego z troską o wykarmienie wszystkich swoich dzieci. Słowa wypowiadane z jej ust podczas czytania opowieści o bohaterach, których patriotyczne postępowanie stanowiło wzór do naśladowania. Autorytet ojca, który w swoim testamencie przekazał im życiowe motto, w którym Bóg, honor i ojczyzna stanowiły wartość najwyższą.
Edukacja wyniesiona z lat dzieciństwa i wczesnej młodości.
Aby zrozumieć fenomen życia duchowego, religijnego wśród żołnierzy wyklętych, musimy pamiętać, w jakim duchu byli wychowywani młodzi Polacy przed wojną w Polsce. Być może nie jeden z tych wyklętych przed wojną był harcerzem, należał do Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Męskiej, być może był ministrantem. Starsi być może zetknęli się z akcją katolicką, która podkreślała obowiązki społeczne chrześcijanina, obowiązki wobec ojczyzny. Tak więc ci, którzy przed wojną jeszcze zetknęli się z harcerstwem, z akcją katolicką, czy też byli w tym duchu wychowywani potajemnie w czasie wojny, byli ludźmi, którzy chcieli mieć Polskę wolną i katolicką.
Wspominając osoby zasłużone w szerzenie ideałów zgodnych z wiarą i patriotyzmem wśród najmłodszego pokolenia tamtego okresu, warto wskazać na postać podporucznika Franciszka Szeszuły, przedwojennego nauczyciela, hufcowego w Hufcach Gniezno, a jednocześnie żołnierza Armii Krajowej i podziemia antykomunistycznego.
Przedstawiany jest na bardzo wielu zdjęciach w, w gronie dzieci, młodzieży, harcerzy. Ci, którzy go jeszcze pamiętają, a pa-, żyje jeszcze jeden przynajmniej przedwojenny jego uczeń, mający dziewięćdziesiąt pięć lat. Dawał o nim bardzo dobre świadectwo jako nauczycielu, który bardzo pamiętał o najuboższych uczniach. I potwierdza ten dziewięćdziesięciopięcioletni uczeń pana Franciszka Szeszuły, że był to rzeczywiście człowiek głębokiej wiary.
Wybuch drugiej wojny światowej gwałtownie przerwał ich spokojne życie. Przez długich sześć lat zmagali się z trudami okupacyjnej rzeczywistości, w której cierpienie, łzy i śmierć bliskich stanowiły codzienność. Każdy dzień niósł ze sobą ryzyko. Każde słowo stanowiło zagrożenie. Lecz oni nie zważali na niebezpieczeństwo. Z odwagą w sercu pokonywali przeciwności losu, kierowani nawoływaniem wykrwawiającej się ojczyzny. Jednak walka o jej wyzwolenie nie miała swojego kresu na równi z zakończeniem działań na frontach drugiej wojny światowej. Rozpoczęła się kolejna okupacja. Rozpętała się kolejna walka. Krwiożercze jarzmo stalinowskiego oprawcy zbierało każdego dnia sute żniwo, eliminując każdego, który sprzeciwił się jego rządom. Cele zapełniały się polskimi patriotami, których skazywano w popisowych procesach, w których nikt nie zważał na prawdę.
Lecz oni trwali przy swoich przekonaniach. Pozostali do końca wierni swoim wartościom. Otuchy w tych trudnych chwilach dodawała im wiara, którą otulone były ich serca.
Mamy świadectwa dotyczące życia duchowego samych żołnierzy wyklętych, a szczególnie takich bardziej, bardzo znanych jak Łukasz Ciepliński Pług czy Zygmunt Szendzielarz Łupaszka. Wiemy, że kiedy siedzieli w celach śmierci, to modlili się, a po Łukaszu Cieplińskim pozostały nam grypsy, które dają obraz jego życia duchowego i tego, co działo się w jego sercu, gdy oczekiwał na wykonanie kary śmierci.
Pogodzeni z losem oddawali swoje życie na ołtarzu ojczyzny.
Odbiorą mi tylko życie, a to nie najważniejsze. Cieszę się, że będę zamordowany jako katolik za wiarę świętą, jako Polak za Polskę niepodległą i szczęśliwą, jako człowiek za prawdę i sprawiedliwość. Wierzę dziś bardziej niż kiedykolwiek, że idea Chrystusowa zwycięży i polska niepodległość odzyska, a pohańbiona godność ludzka zostanie przywrócona. To moja wiara i moje wielkie szczęście.
Poniżani, poddawani krwawym przesłuchaniom, trwali w tęsknocie za bliskimi, pełni ufności w wolę Bożą. Jednym z wielu przykładów ilustrujących ich zmagania w obliczu śmierci jest osobista korespondencja podpułkownika Cieplińskiego do żony i małego synka na nowy rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy.
Wciąż widzę Twoją radość związaną z Andrzejkiem oraz smutną buzię z procesu. Wiem, że mocno bolejesz, ale wiem również, że potrafisz pogodzić się z wolą Bożą. Myślałem, że na rozprawie dadzą nam widzenie, że będę mógł zamienić z tobą chociaż parę słów, podziękować za wszystko dobre, co dla mnie zrobiłaś, uzyskać Twoje i mamusi błogosławieństwo, na czem bardzo mi zależało, i usłyszeć coś dobrego. Niestety nie pozwolili nam nawet tego.
Walka z podziemiem antykomunistycznym toczyła się na równi z walką z Kościołem katolickim, w szeregach którego nie zabrakło kapłanów udzielających wsparcia niezłomnym.
Żołnierze potrzebowali przewodnika duchowego, przewodnika, który nie tylko dla nich sprawował sakramenty, ale też pomagał stać w, w, duchowo w pionie w sytuacji, która po ludzku była bez wyjścia.
Posługa kapłanów wobec żołnierzy podziemia znalazła swoje odzwierciedlenie na łamach licznych publikacji, zarówno prasowych, jak również w książkach poświęconych tej tematyce.
Wśród księży, którzy ponieśli najsurowszy wymiar kary za swoją działalność, warto wskazać osobę księdza Władysława Gurgacza, który zginął wraz z dwoma członkami swojego oddziału czternastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w więzieniu Montelupich w Krakowie. Jego ciało potajemnie zakopano na cmentarzu Rakowieckim. Szczątki kapłana ekshumowano w dwa tysiące osiemnastym roku. Na tablicach upamiętniających działalność powojennego podziemia niepodległościowego wśród wielu nazwisk kapłanów można również odnaleźć nazwisko księdza Stanisława Mocnego, pełniącego wieloletnią posługę w Brzozie, Cielu oraz Przyłękach.
Chyba najbardziej znanym kapłanem związanym ze środowiskiem wyklętych, żołnierzem wyklętym jest ksiądz Władysław Gurgacz, zwany jezuitą wyklętym, który miał wielkie rozterki duchowe. Czy wolno mu iść do oddziału, czy wolno mu posługiwać w tym oddziale, gdyż sprzeciwiało się to jego posłuszeństwu zakonnemu. Jako kapłan był proszony nie tylko o sprawowanie sakramentów, ale również odbywał nieraz rozmowy dotyczące moralnej strony funkcjonowania żołnierzy wyklętych. Był pytany o to, czy wolno odebrać sobie życie w wypadku, gdyby żołnierz wyklęty został osaczony i w razie ujęcia mógłby wydać swoich przyjaciół, swoich współkonspiratorów. Był pytany też o to, czy żołnierz wyklęty może zabijać i w imię czego, w imię jakich zasad może komuś innemu odebrać życie.
Przez długie lata świadectwa męczeństwa i walki powojennego podziemia niepodległościowego zostały owiane mianem wyklętej tajemnicy. Kości bohaterów spoczywały w bezimiennych, zatuszowanych mogiłach. Żołnierze wyklęci, którym udało się przeżyć, cierpieli wraz ze swoimi rodzinami na skutek represji ze strony komunistycznego aparatu władzy. Również rodziny zamordowanych nie zaznały spokoju. Mijały długie lata. Z roku na rok odchodzili na wieczną wartę wyklęci bojownicy walki o wolną Polskę. W testamencie dla przyszłych pokoleń pozostawili prawdę, którą skrycie przechowywali ich potomni. Po wielu dekadach oczekiwana prawda została ujawniona. W dwa tysiące jedenastym roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ustanowił pierwszego marca Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Tego dnia wspominamy bohaterów tamtych wydarzeń, oddając im należną cześć. Jedną z osób, które w szczególny sposób zasłużyły się w krzewieniu pamięci o żołnierzach podziemia antykomunistycznego, jest mieszkaniec gminy Białe Błota, pan Józef Żernicki, w którego życiu przypadkowe spotkanie zadecydowało o wybranym przez niego kierunku działania, którym podąża po dziś dzień.
Od wielu lat zajmuję się uczczeniem pamięci żołnierzy wyklętych właśnie w gminie Białe Błota.
W latach dziewięćdziesiątych poznałem na strzelnicy sportowej Zawisza Bydgoszcz starszego pana, który pomimo swego zaawansowanego wieku brał czynny udział w zawodach strzelectwa sportowego. Młodzi zawodnicy żartowali sobie często ze starszego pana. Ja wtedy stanąłem w jego obronie przed ich niestosownymi żartami, przez co zdobyłem jego zaufanie. Po dłuższym czasie zaczął powoli ujawniać swój niesamowity życiorys.
Wspomnianym starszym panem był pan Edward Lipowczyk, pseudonim E dwa, żołnierz Armii Krajowej, skazany na karę śmierci za udział w działaniach powojennego podziemia niepodległościowego. Karę śmierci zamieniono na karę dożywocia, zaś w wyniku amnestii na piętnaście lat więzienia.
Karę odbywał w więzieniu w Inowrocławiu i w Rawiczu. Wyszedł w pięćdziesiątym piątym roku. Opowiadał o ubeckich torturach w czasie przesłuchań. Mówił, że ciężkie więzienie w Rawiczu to było sanatorium w porównaniu z tym w Inowrocławiu, gdzie przez kilka miesięcy przebywał w celi śmierci.
Podczas wielogodzinnych rozmów obu panów pan Józef zagłębiał się w historię wielu akcji bojowych przeprowadzonych z udziałem pana Edwarda.
Edziu opowiadał o szczegółach przeprowadzanych różnych akcji w ramach oddziału bojowego Armii Krajowej. Jeździliśmy też w miejsca, gdzie były one przeprowadzane. Poznałem szczegóły jednej z najbardziej spektakularnych akcji bojowej, jaką było rozbicie posterunku Milicji Obywatelskiej w Białych Błotach we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Doskonale uzbrojeni i umundurowani partyzanci przeprowadzali śmiałe akcje bojowe na szosach. Rozbrajali tam przejeżdżających funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa, Milicji Obywatelskiej oraz Ludowego Wojska Polskiego.
Oddział bojowy Armii Krajowej działał na terenie powiatu bydgoskiego i szubińskiego od lipca do końca listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dowódcą i założycielem oddziału był mieszkaniec Kobylarni Sylwester Wiśniewski. Przyszedł na świat w rodzinie o korzeniach patriotycznych. Jego ojciec Leon był powstańcem wielkopolskim. Przed wybuchem drugiej wojny światowej uczęszczał do publicznej szkoły powszechnej w Przyłękach. Podczas okupacji przymusowo zatrudniony jako robotnik u Niemca w Kruszynie koło Bydgoszczy, skąd dwukrotnie dokonał nieudanych prób ucieczki na zachód. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został zmuszony przez okupantów do ewakuacji. Udało mu się przedostać do stalagu z jeńcami Wojska Polskiego, w którym przeszedł podstawowe szkolenie z zakresu organizacji zbrojnej konspiracji. Oddział bojowy Armii Krajowej pod dowództwem Sylwestra Wiśniewskiego dokonał dwudziestu trzech akcji bojowych na terenie powiatu bydgoskiego, szubińskiego oraz inowrocławskiego.
Po rozbiciu tego oddziału Sylwester Wiśniewski Walczył dalej o wolną, niezawisłą ojczyznę na południu Polski w zgrupowaniu Błyskawica u słynnego majora Józefa Kurasia Ognia. Został <clears throat> skazany za te wszystkie przewiny na podwójną karę śmierci. Karę odbywał w więzieniu we Wronkach i w Rawiczu. Z tego więzienia wyszedł w pięćdziesiątym piątym roku. Na skutek niewyjaśnionych do dzisiaj okoliczności zginął tragicznie w Warszawie, wpadając do Wisły. Jego ciała nie zidentyfikowano do dnia dzisiejszego, dlatego Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Bydgoszcz postanowił jemu zafundować symboliczny grób.
Symboliczna mogiła Sylwestra Wiśniewskiego znajduje się pomiędzy grobami jego rodziców na cmentarzu parafialnym w Brzozie koło Bydgoszczy. W oddziale bojowym Armii Krajowej służył również Józef Trojan, znany pod pseudonimami J trzy oraz Kruk, mieszkaniec Zielonki w gminie Białe Błota, założyciel pogotowia Akcji Specjalnej Rota, która zasłynęła z akcji przeprowadzonych między innymi na terenie Nowej Wsi Wielkiej, Łabiszyna, Kobylarni oraz Trzcińca. Lasy pod Bydgoszczą w kierunku Inowrocławia stanowiły dogodne miejsce na prowadzenie działań bojowych. Najczęściej przeprowadzano je na odcinku drogi od Bydgoszczy do Stryszka. Nieopodal tego miejsca usytuowany był również schron oddziału, w którym kryli się przed pościgami i gromadzili zapasy magazynowe. Józef Trojan poległ podczas obławy Urzędu Bezpieczeństwa i Milicji Obywatelskiej na terenie gospodarstwa swoich rodziców. Ranny w plecy zmarł czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w wieku niespełna dwudziestu lat. Umierając na kolanach swojej matki w ostatnich słowach oznajmił jej, że umiera za Polskę. Pochowany został w Szczerym Polu, niedaleko miejsca, w którym stracił swoje życie w walce. Rok później miejsce jego pochówku wyznaczyło teren pod nowo powstający wówczas cmentarz parafii w Cielu. W tym samym grobie spoczął jego ojciec Jerzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku oraz matka Zofia w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Bohaterowie walk powojennego podziemia niepodległościowego z terenu gminy Białe Błota zostali uczczeni z inicjatywy pana Józefa Żernickiego na pamiątkowych tablicach znajdujących się przed budynkiem szkoły podstawowej w Białych Błotach przy ulicy Czystej oraz cmentarzu parafii pod wezwaniem Matki Boskiej Bolesnej w Cielu. Umieszczono na nich nazwiska wszystkich osób działających w oddziale bojowym Armii Krajowej, Pogotowiu Akcji Specjalnej Rota, Armii Krajowej Oddział Zemsta, Narodowych Siłach Zbrojnych Oddział Białe Błota, Związku Harcerstwa Polskiego Baden-Powella imieniem Drzymały i Polskiej Organizacji Podziemnej Wyzwolenie Zielonka Ciele. Każdej z tych osób poświęcono jeden z czterdziestu dębów pamięci posadzonych w dwa tysiące trzynastym roku przy Alei Żołnierzy Wyklętych w podbydgoskim Trzcińcu. Wspomniana aleja jest jedną z dwóch ulic dedykowanych w gminie Białe Błota bohaterom antykomunistycznego powstania. Drugą stanowi aleja porucznika Józefa Trojana w Zielonce. Pan Józef podkreśla, iż wszystkie działania, których był inicjatorem, zapoczątkowała jego przyjaźń z panem Edwardem Lipowczykiem.
Gdyby nie Edziu Lipowczyk, to nie, by, nie byłoby, nie byłoby, nie zaistniałyby wiele, wiele okoliczności, które stały się w gminie Białe Błota. Nie byłoby tych pomników, bo ja bym nie znał tego, tej historii. To Edziu mi, mi ją y, przybliżył, poopowiadał y, różne sytuacje, jakie, jakie miały miejsce w, w trakcie walki z tym, z tym systemem komunistycznym. Opowiadał mi, gdzie były przeprowadzone te akcje, jeździliśmy w te miejsca. Tak to się stało, że, że zaistniały w, w gminie Białe Błota pomniki i tablice pamięci. Tam mamy Aleję Żołnierzy Wyklętych, mamy dęby pamięci. Gdyby nie Edziu, tego by tam nie było.
Po odzyskaniu przez Polskę suwerenności po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w środowiskach kombatanckich i niepodległościowych zaczęła rodzić się inicjatywa uczczenia walczących bohaterów, stawiających opór narzucanemu Polsce przez Sowietów systemowi rządów. Projekt ustawy o ustanowieniu Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych wniósł do Sejmu w lutym dwa tysiące dziesiątego roku prezydent Lech Kaczyński. Rok później Izba ustaliła stosowny akt prawny. Wybór Dnia Upamiętnienia Żołnierzy Wyklętych ma wymiar symboliczny, bowiem pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w więzieniu na warszawskim Mokotowie wykonano wyrok śmierci na siedmiu uczestnikach antykomunistycznej konspiracji, członkach czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, podpułkowniku Łukaszu Cieplińskim, majorze Adamie Lazarowiczu, majorze Mieczysławie Kawalcu, kapitanie Franciszku Błażeju, kapitanie Józefie Rzepce, poruczniku Karolu Chmielu i poruczniku Józefie Batorym. Od dwa tysiące jedenastego roku każdego pierwszego marca w miejscach upamiętnienia żołnierzy niezłomnych odbywają się uroczyste obchody, które gromadzą zarówno środowiska kombatantów i rodziny wyklętych, jak również przedstawicieli najwyższych władz państwowych i samorządowych, dzieci i młodzież z organizacji szkolnych i pozaszkolnych, jak również osoby prywatne, które tego dnia przybywają z rodzinami, aby oddać cześć bohaterom. Ich nazwiska noszą ulice polskich miast i wsi.
Ich życiorysy stały się tematem licznych książek przybliżających czytelnikom trudne realia, w jakich im przyszło żyć, walczyć i umierać. Co roku tłumy gromadzą biegi wilczym tropem organizowane dla uczczenia ich pamięci. Wrastają w ojczystą ziemię dęby posadzone ku ich czci. W miejscach krwawych przesłuchań i egzekucji zawisły pamiątkowe tablice informujące o zbrodniach stalinowskich oprawców, których stali się ofiarami. Powiewają biało-czerwone flagi opasające brzozowe krzyże nad pochówkami bohaterów, wzbudzając w przechodniach zadumę nad ich losem. Do ostatnich chwil swojej ziemskiej egzystencji dawali świadectwo pełnego oddania Bogu i ojczyźnie. Pochylając się nad ich życiem, warto zastanowić się, jakie świadectwo przekażemy o nich kolejnym pokoleniom Polaków. Czy oni również będą pielęgnować pamięć o nich, aby ich zasługi i męstwo nie poszły w zapomnienie? Dopóki trwają w ludzkiej pamięci, dopóty jest nadzieja, a nadzieja zawieść nie może.
Boże, proszę, daj mi tyle siły, bym w wysiłkach nigdy nie ustawał, aż swe jarzmo zrzuci kraj podbity i krzywd więcej nigdy już nie zazna. Błagam o siłę, błagam o wiarę, by korzeniami wrosła nadzieja. O Twoją łaskę błagam pokornie, abym nie doznał nigdy zwątpienia.